Plansza tytułowa projektu Inwestycje dla wszystkich. Na szarym tle duże symbole dostępności dla osób poruszających się na wózkach i osób niewidomych. U dołu ekranu ciąg logotypów organizacji realizujących projekt oraz sponsorów. Poniżej informacja. Projekt Inwestycje dla wszystkich jest realizowany w ramach programu Obywatele dla Demokracji, finansowanego z funduszy Europejskiego Obszaru Gospodarczego.
Rozpoczynamy realizację projektu Inwestycje dla Wszystkich. Polski Związek Głuchych Oddział Łódzki wspólnie z Fundacją TUS i z Fundacją Vis Maior i naszym islandzkim partnerem sprawdzimy 200 inwestycji, które były sfinansowane ze środków unijnych. Będziemy je sprawdzać pod kątem dostępności dla osób z niepełnosprawnościami. Ponieważ robimy to wspólnie, organizacja dla głuchych, dla niewidomych i dla osób mających problemy z poruszaniem się, możecie być pewni, że zauważymy każdą rzecz, która jest istotna dla którejkolwiek z tych grup. Do przeprowadzania audytów przygotowywaliśmy się przez kilka miesięcy. Spotykaliśmy się i rozmawialiśmy o różnych aspektach dostępności. Efektem jest kilkaset pytań o te właśnie aspekty. Sprawdzimy, czy nowo powstałe inwestycje są dla wszystkich. Czyli na przykład zobaczymy, czy alarm w nowo wbudowanym hotelu świeci, a nie tylko wyje. I dzięki temu zauważą go też osoby głuche. Zobaczymy, czy na poręczach znajdują się oznaczenia w alfabecie Braille'a i dzięki temu osoby niewidome będą wiedziały, na którym są piętrze. No i takich właśnie rzeczy będziemy szukać. Na stronie internetowej projektu www.inwestycjedlawszystkich.pl znajdziecie mapę, na której z jednej strony będzie można sprawdzić, jak idzie nam realizacja projektu, a z drugiej, jak każda z tych inwestycji, którą sprawdziliśmy, jest dostępna dla różnych grup z niepełnosprawnościami. Liczymy, że po zakończeniu projektu będzie można rozpocząć dyskusję nad zmianami w prawie budowlanym i dzięki temu wiele już nowych inwestycji, nie tylko finansowanych ze środków unijnych, będzie dostępne dla wszystkich.